Kiedyś dzieliła nas granica. Byliśmy dwoma narodami, które choć mieszkały po sąsiedzku, były od siebie oddalone. Udana transformacja ustrojowa naszej części Europy po raz pierwszy w historii przyczyniła się do prawdziwego zbliżenia Polski i Czech. Zbliżenie przejawia się w wielu aspektach. To bliska współpraca, ponadnarodowe projekty kulturalne, gospodarcze, tysiące mieszkańców i turystów korzystających z dobrodziejstw bliskiego współdziałania regionów przygranicznych. Dzisiaj wspólnie w obu naszych językach, jako bliscy sąsiedzi i przyjaciele, mówimy Państwu dzień dobry i dobry den. Witamy w Euroregionie Pradziad. Był rok 1990, gdy samorządowcy po obu stronach granicy nawiązali ze sobą pierwsze kontakty. Szybko dostrzegli, że w zbliżeniu Czechów i Polaków przeszkadza zbyt szczelna granica i obowiązujące przepisy celne. Uznali, że konieczne są zmiany, otwarcie nowych przejść granicznych jak Trzebina-Bartultowice i zacieśnianie kontaktów społecznych, kulturalnych i gospodarczych. Odbyły się kolejne spotkania, konferencje. Ich zwieńczeniem było podpisanie 2 lipca 1997 roku w Jeseniku umowy ramowej o utworzeniu czesko-polskiego euroregionu. Przyjął on nazwę od najwyższego w okolicy szczytu górskiego Jesioników, Pradziada, liczącego 1491 metrów nad poziomem morza. Pierwsze posiedzenie Euroregionu miało miejsce w Nysie w maju 1998 roku.
Początkowo w euroregionie po stronie polskiej znalazły się gminy Biała, Głogówek, Głuchołazy, Korfantów, Krapkowice, Lubrza, Łambinowice, Nysa, Opole, Paczków, Pruszków, Prudnik, Strzeleczki, Walce. Z czeskiej strony do porozumienia przystąpiło 60 gmin należących do stowarzyszeń, a obecnie związków gmin bruntalskich, jesenickich, osoblaskich, rymarzowskich, wyrbenskich, z takimi miejscowościami jak między innymi Bruntal, Jesenik, Jawornik, Widnawa, Żulowa, Osoblacha, Rymarzow, Wyrbno pod Pradziadem, Zlate Hory i Mesto Albrechtice, a w późniejszym okresie także Krnov. Obecnie euroregion po czeskiej stronie skupia 73 gminy i miasta, a po stronie polskiej 32 gminy i 6 powiatów z terenu województwa opolskiego. Euroregion obejmuje tereny położone głównie w południowo-zachodniej Opolszczyźnie i Przedgórzu Sudeckim. Zlokalizowany jest na skrzyżowaniu ważnych szlaków komunikacyjnych między Dolnym i Górnym Śląskiem oraz czeskimi Morawami. Po stronie polskiej euroregion obejmuje obszar 5554 km2, zamieszkały przez ponad 730 tysięcy osób, a po stronie czeskiej 1900 km2, zamieszkałych przez ponad 130 tysięcy mieszkańców. Euroregion Pradziad jest dziś jednym z sześciu euroregionów działających w pasie polsko-czeskiego pogranicza. Euroregion Pradziad powstał, by realizować ideały europejskiego zbliżenia ponad granicami oraz zacieśniania kontaktów między polskimi i czeskimi partnerami. Jego członkowie na zasadach partnerstwa i równoprawności stron, zachowania tożsamości narodowej, państwowej, lokalnej i regionalnej, dobrowolności uczestnictwa, realizują szereg projektów, które przekładają się na wspaniałe inicjatywy i inwestycje służące mieszkańcom i turystom pogranicza. Struktura organizacyjna Euroregionu Pradziad posiada organy wspólne dla obu części narodowych oraz osobne dla każdej części narodowej. Organami wspólnymi są parlament i prezydium Euroregionu. Działalność Euroregionu koordynowana jest poprzez biura na terenie Polski i Czech, które są jednocześnie sekretariatami Funduszu Mikroprojektów na swoim obszarze. Polska strona ma swoją siedzibę w Prudniku, a czeska w Wrbnie pod Pradziadem.
Biura Euroregionu Pradziad zajmują się także pozyskiwaniem środków na projekty własne, które są realizowane wspólnymi siłami, a ich efekty dotyczą obu stron granicy. Przykładami takich projektów są EWT, Drogą Rozwoju Regionów w Zjednoczonej Europie, Przedsiębiorca na Pograniczu, atrakcje Euroregionu Pradziad, Zamki i Pałace, atrakcje turystyczne Euroregionu Pradziad, Skarby Sakralne, Euroregion Pradziad Online, Poznaj Euroregion, wizualizacja samorządów członkowskich Euroregionu Pradziad, Euroregion Pradziad, wspólne cele, wspólne sprawy, Centrum Współpracy Euroregionu Pradziad, Nieodkryte Jeseniki, ludowe tradycje na czesko-polskim pograniczu, prezentujemy Euroregion Pradziad, wsparcie ruchu turystycznego w Euroregionie Pradziad. Pracownicy Euroregionu aktywnie uczestniczą w działaniach transgranicznych na skalę całej granicy polsko-czeskiej, między innymi realizując projekt Euroregio PLCZ. Nieobce są im także działania na jeszcze szerszą skalę. Stowarzyszenie Gmin Polskich Euroregionu Pradziad należy do Federacji Euroregionów Rzeczypospolitej Polskiej. Euroregion Pradziad realizował wspólny fundusz małych projektów w ramach 6 programów PHARE CBC Polska-Czechy, Fundusz Mikroprojektów Inicjatywy Wspólnotowej Interreg 2004-2006, a obecnie kończy wdrażanie Funduszu Mikroprojektów Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska, Rzeczpospolita Polska 2007-2013. W ich ramach Euroregion Pradziad przyznał dofinansowanie ponad 1000 projektom ze sfery kultury, sportu, planowania przestrzennego, rozwoju gospodarczego, turystyki, a przede wszystkim integracji społeczeństw po obu stronach granicy na niebagatelną kwotę przekraczającą 11 milionów euro. Dofinansowano szereg projektów po obu stronach granicy, imprezy, spotkania, targi, publikacje albumów, map i przewodników oraz drobną infrastrukturę. Powstały między innymi oznakowane szlaki rowerowe. Co istotne, beneficjenci z Euroregionu Pradziad mieli najlepsze na pograniczu wyniki wykorzystania przyznanych środków. Nie byłoby to możliwe bez współpracy z sekretariatami obu stron. Przedstawiciele Euroregionu zasiadają w komitetach przyznających dofinansowanie na projekty infrastrukturalne, za pomocą których modernizowane są drogi, sprzęt i baza partnerskich jednostek straży pożarnej, a także tworzone są atrakcje dla turystów oraz infrastruktura sportowa.
Euroregion Pradziad obok działań wspierających finansowanie współpracy przygranicznej podejmuje szereg własnych inicjatyw. Jedną z pierwszych była koncepcja wprowadzenia gospodarczych imprez targowo-wystawienniczych na pograniczu. Pomysł został ugruntowany poprzez zorganizowanie kolejnych edycji Wystawy Twórców Ludowych i Rzemiosła Artystycznego Pogranicza Polsko-Czeskiego oraz targów Interregion w Prudniku. Opracowano bazę danych polskich firm poszukujących partnerów biznesowych w Republice Czeskiej. W bazie znajduje się przeszło 2000 ofert. Wspólnie z Ambasadą Rzeczypospolitej Polskiej w Pradze siedmiokrotnie zorganizowano kilkudniowe szkolenia dla przedsiębiorców polskich chcących rozwinąć działalność swoich firm na terytorium Republiki Czeskiej. Szkolenia cieszyły się ogromną popularnością. Ważnym elementem działalności Euroregionu jest udział jego biura w licznych turystycznych imprezach targowych oraz bogata działalność wydawnicza promująca turystykę, obejmująca mapy, albumy oraz przewodniki. W ramach Funduszu Mikroprojektów Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska 2007-2013 odbywają się warsztaty i konkursy plastyczne, fotograficzne, malarskie, muzyczne, kulinarne, taneczne, teatralne. Organizowane są festiwale i koncerty muzyki poważnej oraz rozrywkowej, a także spotkania mieszkańców gmin partnerskich. Sporym zainteresowaniem cieszą się projekty, w ramach których dofinansowane zostały polsko-czeskie zmagania sportowe w takich dyscyplinach jak piłka nożna, tenis stołowy, strzelanie z łuku, jeździectwo, karate, unihokej, koszykówka, siatkówka czy pływanie. Środki z Funduszu Mikroprojektów finansowały też spływy kajakowe, naukę jazdy na nartach, wspinaczki skałkowej, a także pływania. Dzięki tym środkom finansowym powstały ścieżki rowerowe, ścieżki piesze, narciarskie trasy biegowe, trasy do nordic walkingu i zewnętrzne siłownie. W ramach mikroprojektów pojawiła się też możliwość zawiązania współpracy i realizacji wspólnych szkoleń służb mundurowych i ratowniczych, Policji, Straży Pożarnej, Służby Celnej i ratowników WOPR. Niemal w każdej gminie członkowskiej można było zobaczyć występy zespołów tanecznych, muzycznych, mażoretkowych i orkiestr, a wśród wszystkich imprez zorganizowano również efektowne rekonstrukcje bitew z czasów napoleońskich oraz pokazy rycerskie. W ramach Funduszu Mikroprojektów powstały liczne publikacje, w tym książki i albumy o tematyce historycznej, przyrodniczej, popularyzatorskiej. Euroregion sfinansował także szereg folderów, ulotek, map, przewodników oraz strony internetowe i interaktywne mapy dotyczące turystyki na pograniczu. Tysiące turystów i mieszkańców Euroregionu mogło i może, nie wychodząc z domu, poznawać atrakcje pogranicza oraz planować weekendowe i wakacyjne wycieczki czy wypoczynek. Dzisiaj widać, że te działania były strzałem w dziesiątkę.
Atrakcje przyrodnicze i turystyczne należą do głównych motorów napędowych rozwoju ziem tworzących Euroregion Pradziad. Znajdują się tu liczne zabytkowe obiekty architektury sakralnej i świeckiej oraz intrygujące układy urbanistyczne. Turystów przyciągają malownicze jeziora oraz trasy turystyczne w Górach Opawskich i Jesennikach, a także cała gama tras rowerowych, historycznych, przyrodniczych i pielgrzymkowych na terenie całego Euroregionu. Euroregion Pradziad to także unikalne pomniki przyrody i zabytki techniki. Całość dopełniają gościnna atmosfera, ceny na każdą kieszeń, przepyszna kuchnia czeska i śląska. W promocji obszaru wykorzystywane są motywy historyczne i z pogranicza fantasy. Warto więc zobaczyć najważniejsze atrakcje Euroregionu na żywo. Oto ich filmowe piękno. Euroregion Pradziad zamieszkują otwarci, gościnni, pełni pasji i pomysłów ludzie. Ciężko pracują, by ziemie, które łączy Euroregion, były przyjazne dla mieszkańców i gości, by tysiące turystów zakochały się w tych terenach i wracały tu wielokrotnie. Od przeszło 16 lat Euroregion Pradziad na poziomie regionalnym wspiera wszystkie działania, które wiodą do integracji Republiki Czeskiej i Rzeczpospolitej Polskiej w Unii Europejskiej. Pomaga mieszkańcom, stowarzyszeniom, fundacjom, gminom i powiatom po obu stronach granicy w polepszaniu jakości życia i daje możliwość ciągłego rozwoju. Przełamywane są dawne stereotypy, a tereny przygraniczne dzięki środkom z Unii Europejskiej dynamicznie zmierzają ku lepszej przyszłości.